Cześć wszystkim! Dzisiaj odcinek trochę później, bo ładowałam baterię swoją, a nie w telefonie, bo dzisiaj w Gdańsku bardzo słoneczna niedziela i mam tutaj nowy miks zdrapek. No było tych zdrapek trochę więcej, ale jak zwykle wydrapałam już te bardziej czasochłonne. No i też miałam przeczucie, że nic tam w nich nie będzie, no i nie było, a nie chciałam nikogo zamęczać tym, jak na przykład drapię megalinię przez pół godziny i okazują się puste. No więc trochę pustaków miałam, a tutaj, no nie wiem, może też się nic nie zapowiada, ale nie chcę zapeszyć. I tak, chciałam jeszcze Wam powiedzieć, że ostatnio coraz więcej osób mnie ogląda i bardzo mi miło z tego powodu, ale też chciałam przypomnieć, że no nie uważam się za jakiś kanał zdrapkowy. Teraz mam fazę na zdrapki, więc je drapię, ale czasem więcej gadam niż drapię, albo skupiam się na jednej zdrapce za długo, no bo mi to sprawia przyjemność i więc te moje odcinki są jakie są i nie muszą się wszystkim podobać. A jeżeli przetrwaliście to długie intro i oglądacie dalej, no to zapraszam Was na odcinek. I zacznę sobie od tej najmniejszej zdrapki rubinowej, jak się fajnie mieni teraz w słońcu. I mam z numerem trzydzieści i szukam wygrywających liczb. cztery, dziewięć, trzydzieści cztery i trzydzieści dwa. Dobra, a moje liczby sześć, siedem, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, oj, takie oboki i pomiędzy, dwadzieścia pięć, dwa, trzydzieści sześć, osiemnaście, trzydzieści pięć też oboczek i jedenaście. No, czyli pustak. Tutaj przegapiłam kilka zdrapek, bo jak wróciłam, to już nie było. Tak po kolei jak brałam. No i kontrolne są różne, więc to jest pustaczek. Dzisiaj nie mam pewniaka, więc no może być zero. I tak bywa. O, a teraz, ojejku, nie naddrapałam Wam Paradiso. No trudno. No to trzeba będzie ze mną tutaj wytrzymać trochę dłużej. I mam z numerem trzynaście. Poprzednia była dziewiętnaście. Nie wiem, dlaczego dostałam trzynastkę, bo chyba nikt ich nie brał. Tak urwali dziwnie. No dobra. No tutaj szukam symboli.
Nie będę powiększać, bo chyba na razie dobrze widać i pewnie na początku nic i tak się nie będzie działo. Termometr. Staram się w miarę sprawnie to wydrapać. Łódź, słońce, palma. Trochę odbija się słoneczko, więc nie wiem, czy mam bardziej zasłonić tu, a wy sobie poprawicie ostrość. Czy lepiej z... No nie wiem. <laughs> Jest jak jest. Dzisiaj tak akurat słonecznie. Dalej szukam żółwik, płetwy, delfin. Chyba jednak jest za ciemno. Dobra, wracam do poprzednich ustawień zasłony. No dzisiaj będzie odcinek z przebojami. Wiadro, fala, krab, parasol, są dwa, bluzka, lody. Mm, tutaj jak ładnie, ale w życiu nie zobaczę tej ośmiornicy. Mm, dalej. Kostium, flaming, napój, okulary, aparat, Ok, przedostatni symbol mewa. I ostatni serce. No niestety tutaj pustaczek. Kontrolne są różne. I wiem, że się źle ogląda, więc dalej kombinuję tutaj. Będzie tak. I mam nadzieję, że to już wystarczy i już bez turbulencji dalszych. Tak będzie najlepiej. Już tego nie przewinę i nie mogę dograć od nowa, więc ok, to jest pustak. I teraz wydrapię sobie. O, i tutaj też dostałam dziewiętnaście, a nie dwudziestkę, no. Dobra, tutaj szukam tylko siódemek, im więcej, tym lepiej. Troszeczkę powiększę i sprawdzam. O, jest siódemka. Właśnie chciałam powiedzieć, że nie będę wyczytywać. Jest siódemka, super. Nie będzie już zera. Bardzo się cieszę z tego powodu. Tutaj nic nie ma. Ok, no to z prawej strony nie ma. Nie ma. Nie drapię do końca i tak tylko trochę. Jak będzie siódemka, to będę krzyczeć, więc nie przegapimy. Tutaj nie ma. No dobra, ale jest ta jedna siódemka. A pod nią się kryje dyszka. Ale fajnie, że zobaczyłam siódemkę. I to nawet dostałam kolejną, a nie dwudziestkę, więc super. Już coś jest. Odkładam sobie tu. I kolejna zdrapeczka to będzie, o, morze pieniędzy dwadzieścia cztery. Wczoraj było dwadzieścia pięć puste. Mm, można znaleźć symbole albo wykrywające liczby.
czternaście, dwadzieścia sześć, siedemnaście, czterdzieści osiem i pięćdziesiąt cztery. A moje liczby jedenaście, czterdzieści cztery nie mam, nie mam, dwadzieścia siedem obok, nie mam, mm-mm. czterdzieści trzy brak, nie ma, nie ma i, i nie ma, piętnaście oboczek, mm, trzydziestek nie mam, tego też nie, nie ma. I ostatni rządek, czy coś dadzą? Nie ma. O, jest! No nie wierzę. W moim ulubionym zdrawkowym miejscu, trzecia od końca, symbol skarb. Wow. To Wam nawet powiększę tutaj. Super. Nie spodziewałam się, no przedostatnia. Wczoraj była ostatnia z paczki i pustaczek, a dziś jest wygrana. No i fajnie. Jest tylko ten jeden, jedyny skarb. Skarb daje przypisaną wygraną, nie mnoży, a w nim się kryje dziesięć złotych. Super. Kolejny symbol do kolekcji, więc podwójnie miło. No i mam tym sposobem dwa zwrociki, wisienki, może pieniędzy. To sobie je odłożę. Ale to nie koniec, bo jest jeszcze wielka czarna perła. I tutaj w powiększeniu też szukam symbol banknot albo dolar, albo pierścionek, który mnoży raz dwa i mam piąteczkę. To już jest kolejne podejście też. I sprawdzam. Dolar albo pierścionek. A ja mam perfumy, wisienki, cytryna, narty, ananas, prezent, auto, podkowa, winogrono, słońce, muszka, korona, hmm, bliżej końca, kwiat, klucz, biedronka, kłódka, Bransoletka i tylko trzy szanse. Tutaj zegar, trofeum i w ostatniej gwiazdka. No niestety, nieraz jest tyle pustaków pod rząd, więc może do czterech razy sztuka. Ok, ta perełka pusta, ale teraz mamy zdrapkę za dwadzieścia. I to jest mój pierwszy milion z numerkiem cztery. Tak dostałam. Wszystkie zdrapki były podane, nie wybierałam żadnych liczb. I tutaj szukam liczb. O, a tutaj można znaleźć jeszcze portfel, który daje z automatu stówę. Tylko jeszcze łyk herbaty, bo zachrypłam. Od tego mojego gadania tracę głos <laughs> i szukam wygrywających liczb. trzydzieści pięć, czterdzieści sześć, trzydzieści trzy, czterdzieści siedem i dwadzieścia dwa, czyli takie wyższe, trzydziestki, trzydziestki i czterdziestki. I sprawdzam, co w tej czwóreczce jest. dwadzieścia sześć nie mam. Takich małych nie mam. Nie ma. trzydzieści dwa oboczek. Też oboczek. Oj, za wysoko. No takich małych to ja nie mam. Tego też nie. czterdzieści trzy brak. Nie mam. No oboczek i pomiędzy w zasadzie. No to dalej. Co tutaj z dyszka? Nie ma. czterdzieści cztery nie mam. Jedynka. dwadzieścia siedem. trzydzieści. Tutaj coś jeszcze jest? Jest. czterdzieści pięć, no też oboczek. I trzy, szesnaście, trzydzieści siedem nie mam i ostatnia, no to jest szósteczka. No dobra, ale jest jeszcze szansa w bonusie, żeby znaleźć kwotę. A w bonusie jabłuszko. No trudno, niestety, jakiś kontrolny, nie wiem gdzie tu są. Też dawno nie drapałam. C i B. Ok, czyli pustaczek.
Do pustaków i mam jeszcze dzisiaj gwiezdną kasę. No, skusiłam się na tą zdrapkę, mimo że jestem takim pechowcem i zazwyczaj same pustaki dostaję albo wybieram. I mam z numerem piętnaście. A tutaj mogę znaleźć symbol podkowy albo serduszko i dwadzieścia pięć lat, chociaż nie spodziewam się. <laughs> Fajnie, gdyby chociaż podkowa była. No ale sprawdzam i tutaj troszkę powiększę i zdrapka jest długa, więc muszę pamiętać, żeby przesuwać. Ok, no to szukam tej podkowy. Nie będę nawet czytać, bo symboli jest dużo. Jak będzie podkowa, to będzie okrzyk radości. Nie ma. No też jak zobaczyłam piętnastkę, to mówię, nie no, pewnie to nie jest jakaś moja szczęśliwa liczba. Ale sama nie wiem, którą bym musiała wybrać, żeby była szczęśliwa. Więc wzięłam, co było, żeby też wytestować sobie dzisiaj coś innego. No tutaj podkowy nie widać. No tu jadę dalej, jeszcze trochę do końca jest. No nie ma, są trzy ostatnie szanse. Kompas, nutka i na koniec ciacho. No więc nie ma podkowy, ale tutaj w tej zdrapce jest jeszcze szansa w bonusie, żeby znaleźć jakąś kwotę. A co w tym bonusie? Słoneczko. No, czyli pustaczek dostałam. Trudno, chciałam sprawdzić tą zdrapkę, no bo w tych mniejszych też nie mam szczęścia i zbyt wiele nie trafiam. A tutaj kontrolne, tak z ciekawości zobaczę J, J i N. No dobra, więc pustaków masa, jak zawsze, wszystko puste, ale nie ma całkowitego zera.
Bo udało mi się odzyskać dwa zwrociki w wiśniowej, tej upartej, co bym się nie spodziewała. Jest dyszka, tutaj siódemka już w pierwszej grze. Zdrapka nie chciała mnie dalej stresować i w morzu pieniędzy znalazłam symbol, też warty dyszkę, więc fajnie, coś jest, nie ma całkowitego zera. A Wam dziękuję za oglądanie i za Wasze przemiłe komentarze zawsze pod moimi filmikami i życzę Wam pięknej, słonecznej niedzieli, miłego dnia i do zobaczenia, usłyszenia następnym razem. Buziaki, pa!